Bywa często zwiedzionym, kto lubi być chwalonym. Kruk miał w pysku ser ogromny. Lis, niby skromny, przyszedł do niego i rzekł: Miły bracie, nie mogę się nacieszyć, kiedy patrzę na cię. Cóż to za oczy, ich blask aż mroczy. Takową postać, a pióra jakie, szklniące jednakie. A jeśli nie jestem w błędzie, pewnie i głos śliczny będzie. Więc kruk w kantaty. Skoro pysk rozdziawił, ser wypadł, lis go porwał i kruka zostawił.